Patriotyzm. Czym dla mnie jest?
Czym jest dla mnie patriotyzm? Dziś patriotyzm dla mnie jest tym, czym tak naprawdę, czego tak naprawdę potrzebuje od nas ojczyzna. Tak jak mówił Roman Dmowski, jestem Polakiem, więc mam, więc mam obowiązki polskie. I dziś moim obowiązkiem jest po prostu spełniać patriotyczne obowiązki. Dziś moim obowiązkiem jest służba dla narodu. Dziś moim obowiązkiem jest służyć po to, aby Polska była krajem wielkim, zarówno i mentalnie, jak i, mówiąc sobie szczerze, terytorialnie, bo mm, nie można także zapominać o tym, że wokół naszego kraju, chociażby poza granicami naszej ojczyzny, żyje masę Polaków, których trzeba pamiętać. Dziś także mówić trzeba przede wszystkim o obowiązkach, jakie niesie ze sobą słowo patriotyzm. Dziś trzeba odrzucić troszkę tej martyrologii patriotycznej, czyli budowania patriotyzmu na takich wartościach porażki, klęski. Dziś patriotyzm nasz musi być dumny. Dziś musimy znów pokazać Polakom, dlaczego warto być Polakiem i dlaczego warto walczyć o wspólne sprawy. Dziś trzeba przede wszystkim nauczyć Polaków myśleć po polsku, bo dwadzieścia lat rządów trzeciej R P i ponad pięćdziesiąt lat rządów komuny kompletnie zmieniło definiowanie patriotyzmu w głowach Polaków. Dziś obecni politycy próbują nauczyć nas tego, że, żeby po prostu się Polską nie interesować, żeby patriotyzm definiować jako takie puste frazesy, jako, jako składanie kwiatów tylko i wyłącznie, chociaż to też jest bardzo ważne, jako przypinanie sobie kotylionu jedenastego listopada, jako głosowanie, okej. To też jest patriotyzm, ale to nie jest tylko patriotyzm. Patriotyzm to przede wszystkim uczenie się i uczenie naszej rodziny, znajomych i innych Polaków po prostu myślenia po polsku. Jeśli nauczymy się myśleć wspólnotowo, jeśli nauczymy się myśleć kategoriami narodowymi, jeśli nauczymy się myśleć tak, aby odrzucać często prywatny, a chociażby nawet partyjny interes, wtedy możemy mówić o tym, że umiemy myśleć po polsku i że jesteśmy polskimi patriotami i o wspólną, i na wspólną pracę kładziemy nacisk i o wspólny jeden cel Wielkiej Polski walczymy.
Patriotyzm. Czym dla mnie jest?